Witajcie widzowie na kanale Strefa Wojska. Tydzień się jeszcze nie skończył, a mamy kolejny bardzo ważny news dla naszego wojska. Jest już oficjalne potwierdzenie, że nasz kraj chce kupić do siedmiuset osiemdziesięciu ośmiu pocisków dla systemów Patriot, których maksymalna cena może wynieść pięć miliardów osiemset milionów dolarów. Polskie zapytanie analizuje obecnie amerykański kongres, aczkolwiek zgoda wydaje się formalnością. Potem potrzebna jest jeszcze decyzja Departamentu Stanu, która również powinna być pozytywna. Wydaje się zatem, że niedługo będziemy mieli kolejny bardzo duży kontrakt dotyczący polskiej obrony powietrznej. Właśnie o tym będzie dzisiejszy odcinek. Zapraszam do mojego komentarza. O jakich pociskach mowa? Do tej pory kupiliśmy kilkaset sztuk najnowszych efektorów dla systemów Patriot, a więc P A C trzy M S E. O nich trochę więcej za chwilę, ale musicie wiedzieć, że są po prostu bardzo drogie i marnotrawstwem byłoby ich używanie do każdego celu powietrznego, który trzeba wyeliminować. Koszt jednego takiego efektora to około cztery i pół miliona dolarów. Nowe zamówienie ma dotyczyć starszej generacji pocisków, a więc P A C dwa GEM-T, które ostatnio są dość licznie pozyskiwane w Europie. siedemset osiemdziesiąt osiem pocisków to liczba maksymalna, ale wcale nie musimy tyle kupić, a na pewno nie od razu. Tak samo byłoby choćby z pociskami manewrującymi JASSM-E R czy pociskami powietrze-powietrze AMRAAM. Uzyskane zgody na dany wolumen, a później ilość kupowanych pocisków nie były jednakowe. Zobaczcie choćby właśnie na AMRAAMy. Departament Stanu U S A zgodził się, aby Polska kupiła maksymalnie siedemset czterdzieści pięć sztuk, a do tej pory kupiliśmy czterysta czterdzieści pięć A I M sto dwadzieścia C osiem. Zatem w przyszłości możemy jeszcze pozyskać w ramach tej samej zgody trzysta kolejnych pocisków. No i ta cena prawie sześciu miliardów dolarów. Tu podobnie, jak zwykle jest to cena maksymalna, która ostatecznie nigdy nie jest taka sama. W toku negocjacji spada o co najmniej kilkanaście procent, a nierzadko i więcej. Ciekawym wątkiem jest to, kto wyprodukuje pociski dla Polski. Ich głównym producentem jest amerykański R T X. Natomiast patrząc na ostatnie kontrakty europejskich użytkowników na pociski P A C dwa GEM-T, widać, że ich produkcja odbywa się na terenie Niemiec. Zajmuje się tym spółka Joint Venture założona przez R T X oraz M B D A Deutschland. W styczniu zeszłego roku podpisano bardzo dużą umowę ramową między Agencją Wsparcia i Zamówień NATO a niemiecko-amerykańską spółką na aż tysiąc pocisków z rodziny GEM-T. Mają być one przeznaczone dla czterech państw: Niemiec, Holandii, Hiszpanii i Rumunii. Natomiast porozumienie jest otwarte także dla innych krajów. Kilka miesięcy później dołączyła do tego Szwecja, a teraz niewykluczone, że w jakiejś mierze będzie to także nasz kraj. Aczkolwiek wtedy tysiąc sztuk będzie za mało dla wszystkich, gdyż w połowie zeszłego roku Niemcy pozyskały aż sześćset pocisków tego rodzaju. No ale co szkodzi podpisać kolejną umowę ramową? Martwi mnie jednak coś innego. Kupimy ponownie potężne ilości uzbrojenia i obawiam się, że nasz przemysł może znowu obejść się smakiem, jeśli nie będziemy się domagać jakiegoś stopnia produkcji części pocisków w kraju. Uważam, że gdyby P A C dwa GEM-T faktycznie miałyby powstawać w Niemczech, to włączenie naszych firm do łańcucha dostaw przy tak dużej ilości wydaje się wręcz obowiązkiem. A jak będzie?
Zobaczymy, ale optymistą nie jestem. Przypominam widzowie, że również w Niemczech powstanie fabryka produkcji pocisków G M R S czy ATACMS. Odpowiedzialna za to będzie także amerykańsko-niemiecka spółka Joint Venture, ale tym razem założona przez Rheinmetall oraz Lockheed Martin. Aby się nie skończyło tak, widzowie, że będziemy kupować potężne ilości amunicji dla Patriotów czy HIMARSów, a zarobią na tym naprawdę spore pieniądze Niemcy, a nie nasze firmy. Jeśli tak to ma wyglądać, to znaczy ponownie kasa w dużej części będzie wytransferowana do zagranicznych podmiotów, to naprawdę nie widzę sensu takich inwestycji. Po prostu. No ale to czarny scenariusz. Miejmy nadzieję, że się nie sprawdzi. Natomiast gdyby faktycznie tak się stało, to mam nadzieję, że chociaż polski rząd będzie chciał zaliczyć ten zakup w ramach wzmacniania europejskiego przemysłu, aby załapać się do wsparcia finansowego ze strony Unii Europejskiej. Podobnie zrobiła Belgia, która co prawda zamówiła dodatkowe F trzydzieści pięć, ale udało jej się po rozmowach z Lockheed Martin przekierować ich montaż ze Stanów Zjednoczonych do Europy, a dokładnie do Włoch. Nie zmienia to jednak mojego zdania, że dla nas priorytetem powinno być wsparcie i rozwój polskiego przemysłu, a nie niemieckiego czy jakiegokolwiek innego, bo to akurat dla mnie bez znaczenia, czy mówimy o Niemczech, Francji czy Wielkiej Brytanii. No dobra, ale zajmijmy się istotą przyszłej umowy. Czym jest pocisk P A C dwa G M T? Jest to głęboko zmodernizowany pocisk poprzedniej wersji P A C dwa. Zmiany były dość głębokie. Wprowadzono tu między innymi zapalnik zbliżeniowy wraz z nową głowicą radiolokacyjną, która jest bardziej wrażliwa na obiekty o obniżonej sygnaturze radarowej. Naprowadzenie jest półaktywne, to znaczy pocisk sam nie może naprowadzać się na cel i robi to radar kierowania ogniem znajdujący się w baterii Patriot, aż do momentu trafienia w cel. To o tyle problematyczne, że w przypadku choćby zniszczenia go, G M T już sam nie dokończy misji niszczenia wrogiego obiektu. Pocisk ten możecie znaleźć także pod nazwą Theater Ballistic Missile, co pokazuje, do jakich głównych zadań został przeznaczony, a więc eliminacji taktycznych pocisków balistycznych. Oczywiście służy nie tylko do tego, może on niszczyć wszelkiego rodzaju samoloty bojowe, śmigłowce i tak dalej. Problem natomiast mógłby być z pociskami manewrującymi, szczególnie tymi najnowszej generacji, aczkolwiek z wersją G M T opracowano także odmianę G M C, która jest lepiej dostosowana do tego typu zagrożenia, ale nie ma informacji, abyśmy i tę odmianę chcieli pozyskać. G M T został wprowadzony na początku dwudziestego pierwszego wieku. Jest on kompatybilny z obecnie używanymi przez nas wyrzutniami do systemu Patriot, a więc M dziewięćset trzy, które produkuje Huta Stalowa Wola. Natomiast wyrzutnia nie weźmie tyle samo pocisków każdego rodzaju. W polskim przypadku jest możliwe zabranie dwunastu P A C trzy M S E, ale tylko cztery P A C dwa G M T na jednej wyrzutni. Jest to związane między innymi z tym, że mają one zupełnie inną średnicę. Wydaje się zatem, że nasze baterie będą używać różnego typu efektorów, a decyzja o wykorzystaniu danej opcji będzie podejmowana przez I B C S, czyli nasz system zarządzania obroną powietrzną, który także pozyskaliśmy ze Stanów Zjednoczonych. Tu rozwiewam ewentualne wasze wątpliwości. Firma R T X w ostatnich miesiącach sprawdziła kompatybilność najnowszego radaru dla Patriotów, czyli L T A M D S działającego w trzystu sześćdziesięciu stopniach z P A C dwa G M T.
Testy te zakończyły się pełnym sukcesem i radar skutecznie naprowadził ten pocisk na wrogi cel. P A C dwa GEM-T robi także świetną robotę na Ukrainie. Najprawdopodobniej ma na swoim koncie eliminację niejednego już Su trzydzieści pięć S czy nawet A pięćdziesiąt U, czyli rosyjskiego samolotu wczesnego ostrzegania. Ukraińcy do tego wykorzystali niemieckie baterie systemów Patriot. Są one bardziej mobilne od wersji z naczepą, bo w tej odmianie jej po prostu nie ma. Wyrzutnie są bezpośrednio umieszczone na podwoziach. Przemieszczając jednostki dostatecznie blisko linii frontu, byli w stanie namierzyć i przechwycić rosyjskie jednostki powietrzne. Przy zasięgu GEM-T na poziomie około stu sześćdziesięciu kilometrów było to możliwe i jak widać skuteczne. Jakie są różnice między przyszłym polskim pociskiem a już posiadanymi przez nas P A C trzy M S E? Różnic jest całkiem sporo. Przede wszystkim P A C trzy M S E został dostosowany do eliminacji obecnie najgroźniejszych celów ataku powietrznego. Według producenta jest on w stanie eliminować cele poruszające się z prędkością nawet hipersoniczną, ale nie większą niż Mach siedem, czyli około osiem i pół tysiąca kilometrów na godzinę. Może także niszczyć pocisk balistyczny pośredniego zasięgu, czyli takiego zasięgu między trzy a pięć i pół tysiąca kilometrów. P A C trzy M S E ma dwupulsowe, mocniejsze silniki rakietowe, co pozwala mu na osiąganie lepszych prędkości, a także przechwytywanie celów na wyższych pułapach. Ma też zmieniony kształt korpusu, to także pozwala na lepsze manewrowanie w powietrzu, przez co lepiej radzi sobie choćby z pociskami typu cruise. Eliminacja celów także odbywa się na innych zasadach. Tak jak w P A C dwa GEM-T mamy zapalnik zbliżeniowy, a więc pocisk niejako wybucha tuż przed celem, tak P A C trzy M S E działa na zasadzie hit to kill, czyli używa wyłącznie energii kinetycznej do niszczenia obiektu poprzez bezpośrednie trafienie w niego. P A C trzy M S E naprowadzany jest aktywnie radarowo, a zatem pocisk jest w stanie sam namierzać i śledzić cel. To spora zmiana w stosunku do P A C dwa GEM-T. Podsumowując widzowie, widać, że najnowsze efektory dla systemów Patriot są dużo lepsze od wcześniejszych rozwiązań i mają znacznie większe możliwości. No ale za tym idzie także wysoka cena. Wydaje się więc, że nowe pociski, które zakupimy w U S A, mają zapewne stanowić taki niskokosztowy efektor. Polskie jednostki ogniowe mogą być zatem uzbrojone w mieszane pociski i w zależności od rodzaju celu zostanie wybrany inny pocisk przechwytujący. Oba pociski różni też zasięg. W przypadku M S E to około stu kilometrów, a GEM-T, tak jak już wspomniałem, to sto sześćdziesiąt kilometrów. Mimo słabszych parametrów technicznych P A C dwa GEM-T i tak są w stanie eliminować wiele zagrożeń i nadadzą się na przykład na rosyjskie myśliwce jak wspomniany już dzisiaj Su trzydzieści pięć, a może i Su pięćdziesiąt siedem. Samolot ten co prawda jest zaliczany do piątej generacji, ale według dostępnych informacji łatwiej go namierzyć niż na przykład amerykańskie Raptory. Skoro poruszyłem temat niskokosztowego efektora, to początkowe plany były inne. Miał to być Sky Scepter, a teraz najwięcej mówi się o C A M M R, który mógłby być stosowany z systemami Patriot i przy planowanym zasięgu na poziomie około stu kilometrów byłby dobrym zamiennikiem dla P A C trzy M S E. No ale skoro chcemy pozyskać inne wyposażenie, to chyba trzeba je traktować jako szybkie uzupełnienie zapasów, bo jednak nowa odmiana pocisków C A M jest dopiero w opracowaniu i de facto trudno stwierdzić, kiedy wejdą do służby. P A C dwa GEM-T jest już produkowany, a ilość wytwarzanych pocisków systematycznie wzrasta, a zatem dostaniemy je znacznie szybciej i wydaje się, że teraz właśnie chodzi o czas.
No i dobrnęliśmy do końca. Bardzo dziękuję Wam widzowie za poświęcony czas. Dajcie znać, co myślicie o tym zakupie, no i czy dla Was wybranie PAC dwa GEM-T to rzeczywiście najlepsze rozwiązanie. Ze swojej strony dodam, że podobny miks, a więc PAC trzy M S E oraz PAC dwa GEM-T stosują w swoich systemach między innymi wojska niemieckie i rumuńskie, co na pewno ułatwi interoperacyjność naszych oddziałów. Widzimy się w komentarzach, widzowie. No i pamiętajcie o subskrybowaniu kanału, co naprawdę pomaga w jego prowadzeniu. Do następnego materiału. Hej!